O, nareszcie są. Nowe konie. Dobra. Dlaczego one nie mają uwiązów w ogóle? Dobra, muszę przynieść uwiązy. Dobra, już mam. Oj. O matko. O Jezus, nie, nie. Jaki zdenerwowany. Chodź. Boże, dobra, najpierw wezmę tutaj. Dobra, założę mu i będzie. Ej, stój. Matko. No, super. Matko boska. Przestań. Chodź. No chodź. No chodź. Halo. Chodź. O, są nowe konie? Tak, są właśnie konie. Mogę dzisiaj sobie powiedzieć? Nie, bo dzisiaj znaczy jutro zawody, a dzisiaj musicie sobie trochę potrenować. Okej, niech pani mi mówi, na jakiego konia idę. Tak, ty idziesz na... Ała. Dzisiaj pójdziesz sobie na nowego konia Dinar. On jest jakby co to skokowe. <laughs> Jej! A jaki on będzie? No on jest taki trochę niegrzeczny, ale... Poradzisz sobie z nim. Dobra, poradzimy sobie. No, trochę biedny takich koni, ale jest git. Dobra. O, pani ma już uwiąz, tak? No, już mam uwiąz. Dobra, to ja sobie go wezmę, no okej. Weź sobie dzisiaj pielgrzyma. Okej. Hi, Gulliver. Ale pielgrzym.
Dzisiaj będę jutro rano z tobą na zawody. No, ale pielgrzym. Dobra, już idę przynieść uwiąz i cię biorę. Ty, Julka, dzisiaj sobie weź Wandę. No nie. Natalka, <laughs> no nie. Natalka, dzisiaj sobie weź może... Dziś sobie weź migdała. No nie, o dobra. Pięknie, Fanny. Trzymaj ją, trzymaj, trzymaj. Ale nie galopikiem, nie galopikiem. Ej, tylko nie brykaj, trzymaj, łydki, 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 nie, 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 nie galopikiem. Nie pozwól mu. Nie pozwalaj mu, nie pozwalaj mu, nie pozwalaj. Dobra, dziewczyny, wyjdźcie na środek, czy nie na środek, tylko na obok ujeżdżalni. Teraz zaczyna tak, Fanny na pielgrzymie, Oli Gulliverze, więc zaczynaj sobie. Dobrze, Fanny, poradziłaś sobie bardzo pięknie. Zadowolona jestem bardzo z ciebie, tylko że naciskaj bardziej z tymi łódkami, bo wtedy ci nie skoczy. Właśnie widziałaś, co było przy tej fioletowej przeszkodzie. Tak, wiem. O, sorry. No nie, ten ludzik mi się tak przewraca. No, więc ty już idź tam na bok, a zaczyna Oliwia. Okej, zaczynamy. O nie, ała. Dobra. Dalej, podjedź tu, nie pozwalaj mu. O, super. Dobra, super. Dalej jedziesz dalej.